Jak jesteś fanem serów, to zapraszam Cię dzisiaj, bo robię omleta 4 sery. Przepyszny, puszysty, smakuje jak pizza. Zaczynamy od wrzucenia kawałka masła na jeszcze zimną patelnię. W międzyczasie przygotowujemy ser. Można na tarce, można pilarką do ziemniaków, tak jak ja. Bierzemy jajeczka, rozbijamy je, mieszamy, wrzucamy już na rozgrzaną patelnię, na roztopione masło. Następnie wrzucamy ser, staramy się go nie mieszać. Każdy ser w jednym rogu. Zostawiamy ser kozi, ponieważ on ma troszeczkę inny smak. Nie chciałem, żeby się wymieszał z innymi serami. Na sam wierzch, jak widzicie tutaj, przewróciłem omleta, posypałem serem, przykryłem go na kilka minut. Teraz wyciągamy już usmażonego omleta na deskę i moi kochani, on jest gotowy do jedzenia i wygląda właśnie w taki sposób. Po co wydawać pieniądze na pizzę? Po co się truć bułką i różnymi sosami? Jak można zjeść zdrowego, pysznego, puszystego omleta 4 sery? Przypominam, ten biały ser na wierzchu to jest kozi. Ja go wziąłem dla przełamania smaku. Inne sery bierzecie do wyboru, kto co lubi. Omlet tak wygląda w środku po przekrojeniu. Zobaczcie, niczym się nie różni od pizzy. Smacznego!